A, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Yang Yang sobie je śniadanko. A, <laughs> ale ubrudzony. Mhm.
Mama, I have to,
Mhm.
after one, I have to
Dobra. Witamy, witamy, zapraszamy. Dzisiaj sobotni odcinek. Jak to weekend, więc karmię Yang Yanga. W sobotę i niedzielę, jak już wiecie z poprzednich odcinków. Xinpei ma trochę wolne od karmienia w weekendy, bo poza tym karmi trzy razy w tygodniu. Karmi trzy razy dziennie. Od poniedziałku do piątku. Wiecie, ustawię sobie, żeby było w miarę równo. O, no, także dzisiejszy odcinek tutaj na siedząco. O, generalnie po tych wszystkich remontach, słuchajcie, złapał mnie wielki reumatyzm. Generalnie wszystko mnie boli. Wszystko się zaczęło od murowania ściany na zewnątrz. Mokro, wietrznie, zimno. No i o, very nice. I tak się coraz gorzej, coraz gorzej czuję.
It's for, it's for you.
Coraz bardziej, okej, coraz bardziej i coraz bardziej zmęczony. Coraz bardziej i coraz bardziej wszystko boli. Nie było czasu na odpoczynek w ostatnich czterech czy pięciu miesiącach. Codziennie, słuchajcie, praca. Od poniedziałku do piątku. Praca w międzynarodowej szkole. Tutaj w Foshan, na południu Chin. Sobota, niedziela. Każdy weekend przez ostatnie tam pięć miesięcy. Sobota, niedziela, praca. Nie było nawet czasu odpocząć. No i tak się wszystko skumulowało i generalnie <clears throat> boli, boli ciało. Najbardziej bolą palce u rąk i palce u nóg. Do tego w plecach boli, kolana bolą. Very nice. Wszystko boli. Ostatnio nawet głowa mnie zaczęła boleć. Więc jeśli macie jakieś dobre sposoby na reumatyzm, to dajcie znać. Muszę się może nasmarować jakimiś medykamentami.
Żeby mnie rozgrzało. Generalnie tutaj na południu Chin jest bardzo wilgotno cały czas. A reumatyzm po chińsku to choroba wiatru i wody. Gdybyście chcieli w dosłownym tłumaczeniu przetłumaczyć reumatyzm, to choroba wiatru i wody. W sumie, <laughs> jak widzicie, Chiny to bardzo praktyczny naród. Kto by tam tłumaczył reumatyzm, przetłumaczyli dokładnie co to za choroba, więc taka, taka nazwa. No także tutaj kończę piwni-, piwnicę, domowe biuro, więc będę, będę się podleczał za jakiś czas. Także najgorzej mam w rękach. Och. Rano jak się budzę, to generalnie jestem cały zesztywniały. Dopiero musi minąć jakiś czas, żebym się rozruszał. Och. No więc, więc tak. Przyczyna reumatyzmu: budow-, murowanie ściany na zewnątrz pokoju przy ogrodzie, żeby, żeby zmniejszyć wejście, żeby przenieść drzwi. Pogoda deszczowa, pogoda wietrzna. Och. Paćkanie się w zaprawie, murowanie. Druga przyczyna: brak odpoczynku. Objawy: zapalenie stawów w dużych palcach u nóg, palcach u rąk, standardowo, kolanach, plecach i tak dalej. Planowane rozwiązanie. Ym, może tutaj zjem jakieś leki na zmniejszające zapalenie i nasmaruję się jakimiś rozgrzewającymi płynami chińskimi. A jak nie pomoże w ciągu najbliższych kilku tygodni, to będę musiał porozmawiać z lekarzem. No, żeby mi coś przypisał, jakieś mocniejsze leki. Zobaczymy. Teraz nadchodzi, nadchodzi lato. Generalnie w Chinach zimy są bardzo brutalne.
Chiny są bardzo... <laughs> Chiny tak w codziennym życiu są bardzo niekomfortowym społeczeństwem. Ludzie tutaj działają wśród betonu, stali, kamienia. Jest bardzo mało udogodnień, żeby wasze życie było komfortowe, typu pluszowe sofy albo centralne ogrzewanie. Centralne ogrzewanie w Chinach jest tylko w, w Pekinie, no i na północy, na północy od Pekinu, gdzie już jest bardzo zimno. A, a w środkowych Chinach i na południu Chin generalnie nie ma centralnego ogrzewania, chyba że sobie sami zamontujecie. W większości klimą się ludzie dogrzewają. Ewentualnie piecyk sobie można kupić. W Szanghaju mieliśmy piecyk taki olejowy na prąd. Dawał radę, jak Yang Yang się urodził. A tutaj planujemy sobie kominek wstawić do pokoju przy ogrodzie, żeby w przyszłą zimę <laughs> nie cierpieć i żeby trochę się trochę się, trochę się rozgrzać. No, generalnie tak. Juju! Yang Yang. Yang Yang, który ma pseudonim Juju, tutaj sobie je dzisiaj śniadanie i jest bardzo ciekawy. Come, I'll show you. Chyba chcę nagrywać. Ha! Who is this beautiful boy? Co to za piękny chłopak? Hmm? Who is this beautiful boy? Hmm? Is this Juju? To Yang Yang jest, tak? Hmm? Look at daddy. It is Juju. It is beautiful Juju. To piękny Yang Yang jest. Mhm. Yang Yang dzisiaj fajnie wygląda. Ma spodenki w lwy. Mhm. A ostatnio nowe a, nowe znaki rozwoju Yang Yanga w dobrą stronę to zaczyna trochę e, rękami ruszać. E, bardzo niezdarnie, niezdarnie, ale widziałem, że wczoraj najbardziej tak po trochę zaczyna rękami ruszać, przemieszczać je w różnym kierunku. Mhm. Jak już wiecie z poprzednich filmów, nasz Yang Yang ma chorobę Menkesa. No, nie może się poruszać sam.
Nawet sam nie potrafi usiedzieć i utrzymać głowy. No ale widzę, że tutaj ostatnio zaczął się bardziej robić bardziej komunikatywny, wydaje coraz więcej dźwięków z siebie. Nawet An An, An An mi wczoraj mówiła, że Yang Yang próbował powiedzieć An An. Mhm. Też nam się wydaje, że kilka razy próbował powiedzieć An An, czyli imię swojej siostry. Mhm. E, więc mhm. An An. Mhm. W taki sposób An An. Mhm. A teraz także próbuję wydawać z siebie różne dźwięki tutaj. Oczywiście rośnie w swój własny sposób, swoim własnym tempem. No a tutaj zaczął coś więcej rękami ruszać, a więc no tak, ale tak to jest, że jakiś tam bardzo, bardzo minimalny progres zrobił w ciągu powiedzmy tam sześciu miesięcy. Mhm. Very good. No, także najważniejsze, że jest z nami cały czas. Mhm. No, także wracając do reumatyzmu, słuchajcie, o, czasem jest lepiej, czasem gorzej. Muszę się, muszę się chyba wziąć trochę za kurowanie, bo już widzicie, kończę tą piwnicę. A, co będzie w kolejnych filmach, więc e, wczoraj, wczoraj w piątek wieczorem przyjechały, e, przyjechały e, szafki do biblioteki, do domowego biura. E, sześć metrów czterdzieści centymetrów regałów na książki, osiem takich wielkich regałów po osiemdziesiąt centymetrów szerokości i tam chyba dwa i pół metra wysokości, więc prawie na całą ścianę. osiem regałów, więc taka biblioteka tam sześć i pół na dwa i pół. No, czyli powiedzmy tam powiedz, prawie piętnaście metrów kwadratowych biblioteki. I w salonie jest wszystko złożone. W następnym filmie Wam pokażę. Przyjechała w dwóch częściach. Takie dwie szuflady osiemdziesiąt na pięćdziesiąt będą na dole. Także na dole będą, będą takie dwie szuflady na różne tam dokumenty, a później druga część na tych dwóch szufladach będą stały właśnie regały na książki.
I przyjechało to wszystko w dwóch częściach, już e, wszystko zmontowane, więc muszę to tylko tam poskładać i mieć nadzieję, że mi się zmieści, bo mam tylko tam centymetr zapasu na... Mam centymetr zapasu, mam wszystko dobrze wymierzone dokładnie. Tam jest miejsce sześć, sześć metrów czterdzieści jeden pomiędzy dwoma, e, dwoma listwami na dole od płytek przy ścianie i jest jeden centymetr zapasu, więc mam nadzieję, że te wszystkie półki mają dokładnie osiemdziesiąt centymetrów i mi się zmieści osiem, żeby je tam zamontować. Ewentualnie jak mi się nie zmieszczą, opcja zapasowa to odbić dwie, dwie listwy przy podłodze po dwóch stronach ścian i zyskać dodatkowe dwa centymetry, więc trzy centymetry powiedzmy zapasu. Ewentualnie zwrócić, <laughs> ewentualnie zamienić jedną, jedną szafkę osiemdziesiątkę na siedemdziesiąt centymetrów, bo też mają takie, ten sklep, gdzie kupowaliśmy w Qingdao, więc w Qingdao mają dużo różnych produktów z drewna, wyposażenia domów typu stoły, o stół generalnie do piwnicy, do domowego biura też przyjeżdża z Qingdao, chyba we wtorek, więc w Qingdao mają e, właśnie fabryki mebli drewnianych w Chinach. W Chinach jest tak, że różne regiony specjalizują się w różnych e, produkcji różnych rzeczy. Tam Qingdao ma na przykład drewniane wyposażenie domów, tutaj w Foshan mają e, płytki e, i całą ceramikę i kamień. Mhm. W Zhanjiang mają, e, Zhanjiang, tam gdzie mamy mieszkanie, z którego Xinpei, gdzie Xinpei pochodzi z Zhanjiang, tam owoce morza, więc różne regiony, widzicie, specjalizują się tutaj w Chinach w różnych produkcji różnych rzeczy, więc to jest podzielone, różne miasta tam na przykład produkują różne rzeczy. Mm. Więc taka specjalizacja regionalna, powiedzmy. No, więc, yy, więc mam nadzieję, że tam mi się wszystko zmieści. U góry mam zapasu dużo. Tam ściana ma chyba dwa siedemdziesiąt wysokości, czy trzy metry, ale nie robiłem, nie robiłem do samego sufitu półek, e, bo bardzo dużo by nas to kosztowało, więc e, tam do, dodatkowe powiedzmy trzydzieści centymetrów na samej górze tam bardzo drogo by wyszło, więc nie robiłem do samej góry. Zostawię tam jakieś pięćdziesiąt centymetrów Juju na samej górze na, come, na samej górze na, na tej ostatniej półce, żeby coś tam też po, poukładać, może jakieś duże, duże książki albo niewymiarowe książki, więc, ale to wam nagram wszystko w kolejnym odcinku. Powiem wam też, ile zapłaciliśmy za tą całą bibliotekę, jak już będzie złożona. Także dzisiaj w planie mam Juju, ojo. Dzisiaj w planie mam e, podokańczanie tam różnych rzeczy w piwnicy, typu podmalowanie ściany. Podmalowanie ściany w paru miejscach, dokończenie tam gładzi w jednym miejscu, e, bo dziura była w ścianie, jak tutaj majster od klimy przewiercił. Come, let's burp. Mhm. I no, także takie doróbki. Muszę założyć jeszcze tam e, zasłonę do miejsca, do tego, do przechowalni pod schodami. Muszę e, porobić porządek z Muszę porobić porządek z tymi wszystkimi gratami typu wiertarki i, i piła, i młotki i tak dalej, i wiertarki, e, więc wszystko muszę tam pod schodami e, porobić porządki. Zegary muszę zamontować, więc dzisiaj będzie trochę, trochę roboty e, takiej wykończeniowej. Zawsze te dodatki zajmują najwięcej czasu na sam koniec. No ale myślę, że jak złożę bibliotekę dzisiaj, dzisiaj ewentualnie jutro i posprzątam wszystko, to będzie spoko. O, jeszcze muszę tam pomierzyć różne rzeczy, ile mamy miejsca, bo muszę dodać jeszcze tam kilka, e, kilka szafek. E, spiżarnię muszę zrobić, więc muszę pomierzyć jeszcze wszystko, ile tam jest miejsca na różne szafki. E, prawdopodobnie resztę w Ikei dokupimy, e, żeby już nie wydawać pieniędzy na drewniane rzeczy. Drewnianą mamy piękną bibliotekę, sami zobaczycie. Na całą ścianę. Drewniane regały na książki, no i stół taki wielki też drewniany. Więc no, więc, a resztę pewno w Ikei dokupimy z płyty. Z płyty meble, żeby było taniej, bo potrzebuję dużo półek i regałów na, na spiżarnię, więc bym się nie wypłacił, gdybym chciał robić wszystko drewniane, także, także muszę też pomierzyć. Wszystko muszę pomierzyć, wszystko muszę rozmierzyć, no i, i tak. Dobra, to tyle, słuchajcie, trzymajcie się. Yangangowi tutaj jeszcze zostało trochę do jedzenia. Mhm. Dobra, pa pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Mhm.
Mhm. Pa, pa. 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 Pa, pa. Dobra, pozdro, cześć.